Zakończył się szósty Międzynarodowy Festiwal Folkloru zorganizowany przez Miejski Dom Kultury Muflon w Sobieszowie. Tym razem w ramach hasła Tradycja inspiruje tematem wydarzenia były polsko-czeskie zwyczaje weselne.
Pierwszy nasz projekt spotkania służył właśnie temu wzajemnemu poznaniu się na różnych płaszczyznach. A jako dalszy ciąg współpracy wybrałyśmy z panią dyrektor Prochaskową właśnie folklor.
Já si myslím, že je hodně důležité, protože my jsme vlastně nejbližší sousedi a málo se známe. A když se poznáme a svoji historii a zjistíme, že máme velice mnoho společného, tak určitě na sebe se díváme trošku jiným pohledem.
Jak co roku podczas festiwalu goszczono regionalnych artystów zarówno ze strony polskiej, jak i Czechów.
Dopisała nam publiczność. Z entuzjazmem przyjęto występy zespołu Jubilat z Jeleniej ze Świdnicy. Bardzo podobały się nasz zespół Sybiraczki, który przygotował wiązankę piosenek weselnych.
Česká strana na dnešním festivalu měla zástupce, byl to spolek Jizerka z Liberce, ukazoval lidové tradice našeho kraje.
W ramach festiwalu odbywały się warsztaty rękodzieła, był również jarmark oraz wystawy historycznej fotografii weselnej, którą mimo zakończenia tegorocznej edycji spotkań można nadal podziwiać w Sobieszowskim Domu Kultury.
Zachęcam mieszkańców Jeleniej Góry, żeby odwiedzali Miejski Dom Kultury Muflon, szczególnie z tego powodu, iż do końca czerwca można obejrzeć w naszej galerii przepiękną wystawę fotografii z lat 20. i 30. ubiegłego stulecia, które przedstawiają różne zwyczaje weselne naszych przodków.